A dlaczego pana małżonka w ustnej przywoławczej powiedziała coś innego? Że pana nie było?
Nie mogła nic powiedzieć innego, bo ja byłem w domu.
No ale pan nie wyjaśnił.
Bo od 19 byłem do 23 w domu.
No pan tak twierdzi.
Tak.
Dlaczego żona pana jakoś nie zauważyła?
Jak nie zauważyłem?
Dlaczego? No, twierdzi, że pana nie było właśnie w tych godzinach, o których pan mówi. Później wrócił pan późno w nocy.
Około 11 ja wyszedłem z domu, bo się
Nie. Około po 19, około 20 pan wyszedł i wrócił pan późno w nocy.
no, żeśmy się posprzeczali wieczorem.
No.
To ja poszedłem o tą lodówkę, a to było gdzieś koło godziny 23, 22, 23.
No ale ona nie mówi o 23, tylko mówi o całym wieczorze.
No nie wiem, no.
Proszę mi wyjaśnić, no dlaczego? No to pana żona. To nie ja znam tą osobę, tylko pan.
No tak.
Proszę mi wytłumaczyć, dlaczego tak powiedziała na pana.
Ale przecież był jej brat, też mnie widział w domu, dzieci.
No. No.
Policja to sprawdzała.
No jakoś nie sprawdza. Ja zeznania pana żony.
Cztery osoby, trzy osoby oprócz i plus ja, plus cztery osoby dorosłe w domu. A ta sytuacja, że ja później wyszłem, to było, ale to było później.
To rzekomo pana, pan nigdy nie wspomniał o tym, że oprócz pana ktoś jeszcze był w domu. Pan teraz pierwszy raz o tym mówi.
Nie, no jak przecież policja przesłuchiwała.
A czy w pana obecności oskarżony dzwonił do kogokolwiek, nie wiem, namawiał się, przygotowywał coś panu?
Nie.